Siemano, z tej strony diim dwa i dzisiaj chciałem zobaczyć lub obalić pewną plotkę, którą ostatnio słyszałem. Podobno na siedemdziesiątym piątym levelu można wydrobić ba sześćdziesiąt, siedemdziesiąt talii na godzinę. Dla mnie kompletna bzdura. To jest nierealne, chyba że to robimy na pięćdziesiątym piątym levelu, bo tam było napisane siedemdziesiąty piąty. Próbowałem znaleźć tego posta, ale został skasowany albo temat został kompletnie skasowany, albo został gdzieś do archiwum dodany, nie wiem. I to mnie trochę zdziwiło, ale widziałem też kolejnego posta, potem było czterdzieści pięćdziesiąt talii na godzinę, bo z każdego moba lecą talie. Jednak na samym początku mogę powiedzieć tylko tyle, że no nie udało mi się tego sprawdzić z tego względu, że siedemdziesiąty piąty level nie dał rady nadrobić z każdego. Tak naprawdę na cały filmik wydropiłem tylko jedną kartę, to mogę zdradzić wam na pewno, żadnej skarpetki. Nie mam tutaj tarczy, nie mam tutaj butów, nie mam tutaj dzika. Dlatego trochę dłużej się to bije, ale mam nadzieję, że i tak jako tako wygląda całkiem nieźle. Atak krwawienia zamiast w hełmie, zamiast trucia, ze względu na to, że po prostu nie wziąłem trucia, tylko krwawienie. Ale wracając do samego e, motywu, mogę tylko powiedzieć jedno. Serio? czterdzieści talii kart, czyli czterdzieści razy dwadzieścia cztery przez godzinę? Jeśli komuś się to udało i to nie był żaden bekopisarz, to ja proszę o jakieś potwierdzenie, serio. Nawet w postaci filmika godzinnego to by było coś. czterdzieści kart w ciągu godziny, gdzie normalnie można wyciągnąć tak do sześciu na czterdziestym trzecim aktualnie, kiedyś czterdziestym drugim, ale powiem wam, że jeśli jest taki motyw, że naprawdę tak, tak dużo talii się wyciąga tutaj, no z ewolucji, spoko, to uff, czemu ja tu nie widzę tyle ludzi? Hmm? Czyżby coś było zbugowane? Czyżby tylko odpowiednie levele mogły tutaj to robić? Jestem ciekaw, czy ktoś postanowi sprawdzić ten mit, bo to jest bardziej mit moim zdaniem niż sam test. Podobno tutaj też działałem, bo na orki, jakby ktoś się zastanawiał, co tu działa. Więc można wybić bez problemu. Jeśli wojowników, wojowników można bić nie pod ścianą, tylko właśnie wystarczy, żeby drugi, trzeci raz podbiegły bez bicia i możecie je tak bić w ten sposób. To nie żaden bóg, tylko one po prostu się tak wywalają. Ale powiem wam, że no to, to było to dosyć ciekawe, bo widziałem dwa posty. Jakbym widział jeden post jednego człowieka, to bym to zignorował. Ale gdy zobaczyłem drugi post, zastanawiałem się, czy to może nie jest jakaś prawda. Te moby fakt faktem mają sześćdziesiąte levele, więc myślę, że tutaj pięćdziesiątym, sześćdziesiątym drugim jakbym przyszedł, może miałbym trochę więcej szczęścia i na pewno po nowym roku będę chciał to sprawdzić i zobaczymy, co z tego w ogóle wyjdzie. Czy jest jakakolwiek szansa, że ten drop tutaj taki naprawdę dobry jest? Jeśli tak, To spodziewajcie się tego, że będę miał mnóstwo kart. Mnóstwo. Tutaj pierwsza karta okejka. Jakieś yangi. A przydałoby się podrobić po prostu piaski kwarcowe, bo będzie trzeba porobić niebawem zbroję. Tą zwykłą, bo walić, walić tą epicką, bo to jest do bani, do bani zbroja. Nic więcej, nic można z niej zrobić, ale tak naprawdę ja jestem sam zdziwiony. Czy to prawda? Czy oszustwo? Nie wiem. Sprawdzimy to na pewno jeszcze raz na sześćdziesiątym, chyba drugim levelu. A jeśli wy dropicie na golemach, to możecie potwierdzić, że aż tyle kart tu tutaj leci. Pozdrawiam DIIM dwa, pa pa.